Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani 25 sierpnia. Jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Moi drodzy, z całego serca Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za każde wsparcie na Buy Coffee i na to moje konto. Przytulam z całego serca, piję pyszną kawkę, tworzę, uczę się dalej i niech się dzieje ku dobremu, ku dobremu, ku lekkości życia, bo wtedy się fajnie żyje, jak się lekko żyje. Pomimo, że przez nasze życie przetaczają się burze, ale to są nasze doświadczenia. My chcemy się tego nauczyć. My to kochamy, my to lubimy jako duszę. To umysł nam podpowiada, źle się dzieje. Wszystko to, co się w życiu tutaj wydarza, traktuj jako lekcję. To jest lekcja, którą chce moja dusza przejść, żeby na przyszłe życie mieć lepiej. I pamiętajmy, że w tym życiu pracujemy na swoje przyszłe życie. Więc kochaj nochala swego, bo możesz mieć gorszego. Szanujmy wszystko wkoło to, co mamy. Szanujmy siebie, szanujmy swoje ciała. To, co mówimy, to, co wypowiadamy, to są zaklęcia do wszechświata. Zobaczcie, jak mówicie o sobie. Zobaczcie, jak na siebie patrzycie. Tak jak wy patrzycie i mówicie o sobie, tak inni was odbierają. Jestem do niczego, już mnie w życiu nic dobrego nie spotka. Do niczego się nie nadaje. Kiedyś to było. Kiedyś to było. Teraz jest. Teraz jest. Teraz patrz na siebie. Jestem cudowna, jestem wspaniała, jestem świetny, jestem mocny. Mam tę moc. Tak na siebie patrzcie. Szanujmy siebie, bo dopóki my nie zaczniemy siebie szanować, to nie oczekujmy tego od innych. Kiedy my siebie nie kochamy, kiedyś miałam pewną taką rozmowę, gdzie mężczyzna mówi, ja jej daję tyle miłości, a ona mi nie daje. Jeżeli komuś coś dajemy, to nie oczekujmy od tej drugiej osoby. Kochajmy najpierw siebie. Ja chcę być bardzo kochana, często słyszę. Ale tam nie ma miłości kompletnie. Nie ma, do siebie miłości nie ma. Więc najpierw pokochajmy siebie. Czujmy się sami dobrze ze sobą. Stwórzmy dla siebie tę taką właśnie świętą przestrzeń życia. Jak my się poczujemy dobrze ze sobą, pokochamy siebie, to uwierzcie mi, znajdzie się osoba, która będzie was kochać. Tak po prostu. Nie za nic. Tylko tak, czystą miłością.
Bo kiedy my nie potrafimy pokochać siebie, kiedy nie szanujemy siebie, taką energię dajemy. Zobaczcie przez kilka dni, jak do siebie mówicie. Czy ale jestem brzydka, ale mam to, ale jestem stara, ale nie mam siły. No i tak będzie. Każdy mówi, że wszechświat nie rozumie słowa nie, a w tym wypadku rozumie, bo tu nie chodzi o rozumienie słów, tylko o przesył energii. Bo przeważnie jak mówimy o sobie źle, to mówimy z takim tonem pogardy. Nie lubię siebie. Nie lubię tego miejsca, w którym jestem. Dziękuj za to miejsce, w którym jesteś. Dziękuj za to, że jesteś. Codziennie to jest dla ciebie nowa, czysta kartka na zapis. Tak jakbyś miała codziennie 24-stronicowy zeszyt i mogła go od nowa zapisać. Mówcie do siebie dobrze, myślcie o sobie dobrze. Ja się już tego nauczyłam. Czasami mi tam się gdzieś coś wstrąci w stylu takim, o Boże, to znowu ja. Ale zaraz się poprawiam, bo wiem, że wszechświat podsłuchuje. On wszystko słyszy. Czasami gdzieś tam też o sobie coś pomyślę, ale wtedy szybko wycieram gumką. Biorę gumkę, szybko wycieram tą myśl i wtedy mówię, nie no, jest wszystko w porządku, jest wszystko dobrze. Tak, kochani, siebie szanujmy. Ja pamiętam kupę lat temu, już to opowiadałam. Jak przyjechałam tutaj, to naprawdę bardzo ciężko pracowałam. Od 5 rano do 23 wieczorem. Praktycznie o 5 rano wychodziłam z domu, może tak. O 5 rano trzeba było wyjść z domu. O 23 byliśmy z powrotem. I pamiętam, jak w pewnym momencie do mnie przyszło, że jak ja siebie nie zacznę szanować, to nikt nie będzie mnie szanował. I wiecie, i poszanowałam siebie. Zażyczyłam sobie taką i taką stawkę za moją pracę i ktoś się znalazł. I od tego momentu, chwilę na to czekałam, to nie było tak jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ale to nie było długo, to było kilka dni. Więc ta różdżka po prostu musiała daleko, daleko to moje zamówienie dosięgnąć. Ale pamiętam, jak od tego czasu, kiedy powiedziałam nie, za mniej nie będę pracować, nie będę wykonywać swojej pracy na tyle, na ile ją wykonuję. I powiedziałam, taką i taką stawkę chcę. I słuchajcie, to się zaczęło dziać. I to się, pamiętam, zaczęło dziać. Ja nie zarabiałam mniej, więcej wtedy, tylko ja po prostu zaczęłam pracować mniej. Ja nie zarabiałam więcej wtedy, ale zaczęłam pracować mniej. Miałam troszeczkę więcej czasu dla siebie. Później urodził się Jaś.
Ja już z dwutygodniowym dzieckiem szłam do pracy. I wtedy mówię nie, też już dość. Powoli, na spokojnie. Wiecie, no było tak, jak było. Ale kiedy zaczęłam siebie szanować, kiedy zaczęłam sobie dobrze myśleć, zaczęły się dziać cuda. I one się, słuchajcie, dzieją cuda. I te cuda się naprawdę u mnie codziennie dzieją. Bo kiedy nie dostrzeżecie tych malutkich cudów, chociażby to, że motyl wkoło was przelatuje, że piórko leży. Słuchajcie, ja wracam do domu, a koło ekspresu do kawy leży piórko. Brązowe, małe piórko. Jutro wam je pokażę. Potem się Pawła mówię, Miśku, skąd to piórko? A on do mnie mówi, nie wiem, ale go tu nie było. I słuchajcie, no nie miało jak spaść w kuchni, chyba że z kaktusa porcelanowego. No piórko, po prostu piórko. Anioły przywitały mnie w domu. Piórko. Coś niesamowitego, mówię wam. Kiedy mamy połączenie anielskie, kiedy mamy szacunek do siebie, kiedy żyjemy na tych wysokich częstotliwościach, uwierzcie, dzieją się cuda. Są też i lekcje, bo są. Ale te lekcje przyjmujemy już jak lekcje, nie jako karę, tylko jako lekcje. Co karty chcą nam na dzisiaj powiedzieć? Co karty chcą nam na dzisiaj powiedzieć? Także pamiętajcie, myśli i słowa są zaklęciami. To, co myślimy i to, co mówimy, wszechświat daje nam w prezencie. Więc zacznijcie teraz, od wszyscy, ja też, zaczynamy. Zaczynamy patrzeć na to, co myślimy i mówimy. Ktoś, kto nie zrobił sobie wyzwania, świadome myśli, świadoma rzeczywistość. Zróbcie, kochani. To wyzwanie już nie jednej osobie pomogło poukładać sobie życie. Albo ja zrobię taki eksperyment. Ja po prostu je wezmę z YouTube'a, bo ono jest dostępne za darmo i zrobię jako płatny kurs. I zobaczymy, co się zadzieje w głowach ludzi, wiecie? Bo wiem, że jak są płatne kursy, to ludzie uwielbiają płacić, uczyć się, płacić, uczyć się, a praktycznie cała ta wiedza jest za darmo. Tu macie ją zebraną w pigułkę. Jak ktoś już robił, to niech zrobi jeszcze raz, jak gdzieś mu tam myśli uciekają. W ogóle magią tego wyzwania jest to, że robimy tylko jedną lekcję dziennie. W energii się nic nie przyspieszy. Nie pobiegniesz wcześniej, nie pobiegniesz szybciej. Jedną lekcję dziennie przez 3 tygodnie, przez 21 dni jedną lekcję nie można zrobić dnia przerwy. No właśnie, i tu jest wyzwanie, żeby to zrobić. Uwierzcie mi, to wcale nie jest takie proste. Się rozgadała, muszę kończyć, bo do szkoły.
Dziś już szkoła nas woła. Tak. Co nam chcesz powiedzieć, kochany Archaniołku Michałku? O, poleciał Archaniołek Michałek. Pozbądź się strachu natychmiast. Archaniele Michale, proszę Cię, pozwól mi poczuć się bezpiecznym oraz godnym Twego przewodnictwa. Dziękuję za oczyszczenie mnie z ciężkich, trujących i toksycznych myśli lub uczuć, które wynikają z ego. Proszę bardzo. Widzicie? Tak się rozmawia z aniołami. <laughs> Tak, kochani, to połączenie anielskie jest po prostu przecudowne. Kiedy ja mówię, słuchajcie, potrzebuję, pomóżcie, musimy razem to zrobić, ciach, pach. Dzieje się, kochani, naprawdę się dzieje. Ta magia się wśród nas dzieje. Przecież to są istoty po to, żeby nam pomogły tutaj. My ich nie wykorzystujemy. Oni nam pomagają. Pozbądź się strachu. Archanioł Michał mówi o tym, że strach jest jedyną rzeczą, która koliduje z Twoim szczęściem i założeniami. Chcę Ci pokazać, jak uwolnić się od wszelkich zmartwień i lęków, więc możesz czuć się bezpiecznie. Karta ta wskazuje na to, że jesteś gotowy do wyjścia spoza kontroli i uwierzyć, że wszystko uda się zrobić jak najlepiej. Możliwe wybrane znaczenia. Podążasz we właściwym kierunku. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze, tak jak my wszyscy. Pozwól sobie na przyjęcie miłości, wsparcia i dobrobytu. Jesteś osobą, która potrafi kochać. I modlitwa. Modlitwę znajdziecie w opisie. A ja Was, kochani, przytulam z całego serca. Mam plan na live'a. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie live'a i o czym chcecie tego live'a. Tak myślę, może zrobimy to wahadło o zdrowiu. 3 września rusza już pierwszy kurs. Znaczy się nie pierwszy, ale po przerwie pierwszy kurs. Są już zapisy na następny, na październik, więc jak ktoś jest chętny, to zapraszam z całego serca. Posłuchajcie, wahadło to jest po prostu wahadło. Wahadłem. To, co nie czujemy, to, co nie odczuwa nasze ciało. Takie malutkie, przepiękne wahadło. To, co nie odczuwa nasze ciało, to, co nie odczuwa, nie potrafimy odczytać z energii, pokaże nam wahadło, wszystko. Przytulam Was. Magda.